Pani ma długie, krótkie włosy, brązowe, najczęściej nosi spódniczki.
No, nawet fajnie się ubiera.
Każdy nastolatek chce mieć takie super odjazdowe buty. Często nosi sukienki oraz marynarki.
Jest rygorystyczna, ale można z nią rozmawiać normalnie. Są też zabawne lekcje.
Ogólnie jest miła, ale czasami nakrzyczy na klasę.
Nie uczy matematyki, nie uczy przyrody. Historia to tam czasem takie wątki jakieś.
Na lekcji było dużo sytuacji związanych z panią dyrektor i z panią pedagog, ale później było wszystko dobrze, bo pani naprostowała sprawę.
No i jest bardzo fajna.
No ogólnie jest fajną nauczycielką.
Ma rude włosy, ma piwne oczy.
Lubi nosić apaszkę.
Ubiera się tak, no nie nudno.
Lubi ubierać się w czerwone rzeczy. Ma nie najdłuższe włosy i jest dosyć niska.
No jest bardzo wymagającą kobietą jako nauczycielka.
Nie lubi wchodzić po schodach.
I po prostu każdy wszystko rozumie u tej pani.
Jest bardzo miła.
Jest bardzo dobrą organizatorką różnych imprez i wycieczek.
Jest wymagająca, ale jest też człowiekiem i stara się tak jakby...
Myśli bardzo optymistycznie.
Jedną z naszych ulubionych nauczycielek jest pani, która bardzo lubi nosić bluzy z futerkami, sweterki jakieś z futrem czy coś.
Ta nauczycielka bardzo dobrze tłumaczy,
Jest naprawdę wesołą kobietą i naprawdę ją bardzo lubimy.
że tak powiem, jeżeli my coś zrobimy źle, to nam pomaga w różnych rzeczach.
Przedmiot, którego uczy, też jest bardzo fajny i ciekawy.
Często robi kartkówki, ale sprawdziany może robić 4 razy w roku albo nawet mniej, czasami może więcej.
Ma krótkie włosy. Jest ona pół szatynką, pół blond. Ciężko naprawdę ten kolor określić. Jest wysoka nawet. I nie wiem, żeby nie urazić, to taka trochę taka puszysta może, tak?
No po prostu jest fajna, no, moja ulubiona nauczycielka, no.
Jest to osoba z dużą ilością energii.
Jest to osoba, która świetnie dogaduje się z młodzieżą.
Jest bardzo utalentowana muzycznie.
Osoba ta ubiera się dosyć młodzieżowo. Na pewno nosi spodnie. Lubi sobie z nami pożartować. Bardzo taka naturalna i swobodna, jak się z nami rozmawia, dogaduje.
Zmusza nas do myślenia i stara się, żebyśmy mieli własne zdanie, żeby nikt nie mógł nam wmówić, że my tak uważamy, jak ktoś inny.
Lubi się śmiać, opowiadać nam dowcipy, kawały.
Nauczycielka ta jest bardzo dobrym nauczycielem. Uczy wspaniale. Ubiera się młodzieżowo i ma bardzo dobry kontakt z uczniami.
Pani chodzi zawsze modnie ubrana, nigdy nie widziałem jej tak samo ubranej.
Dużo się nauczyć od niej można i prowadzi też zajęcia pozalekcyjne.
Nie chciałbym w niej nic zmienić, jest świetną nauczycielką i chciałbym, żeby prowadziła swoje zajęcia tak samo, jak zawsze.
Ma naprawdę wspaniały kontakt z uczniami.
Zawsze mam z panią lekcję na końcu korytarza.
Zaraz obok biblioteki.
Lekcje są zawsze miłe i przyjemne. Zawsze mogę się czegoś douczyć, czego jeszcze wcześniej nie wiedziałem.
Chodzi modnie ubrana, uczniowie ją lubią, bo potrafi nauczyć, ma poczucie humoru, robi dodatkowe lekcje, które po prostu są ciekawe i nie robi na sucho wszystkiego, nie daje głupich zadań. Jest naprawdę wspaniała i naprawdę ją polecam.
Ta pani mnie nie uczy, nie jest moją nauczycielką, aczkolwiek miałem z nią kilka razy zastępstwo i wspominam to bardzo dobrze. W trakcie tych zastępstw dowiedziałem się, w jakie gry zamula po nocach.
Zawsze się cieszę, gdy na jej lekcjach jest, jakby to powiedzieć, luz. Często się śmiejemy, też zdarzają nam się różne dygresje na różne tematy.
Jej klasa, w której uczy, ma bardzo charakterystyczny wystrój. Takim punktem bardzo, bardzo znajomym jest page zwisający obok tablicy.
Pani ma bardzo dobre podejście. Nigdy, że tak powiem, nie żyjemy w lęku przed nią. Mamy dobre kontakty.
I narzekała na jednej lekcji, że uczniowie zamiast śpiewać coś normalnego, na przykład Rammsteina, nucili jakieś smęty.
No, pani zazwyczaj się ubiera tak samo, ale zawsze ten czarny sweterek, czerwona koszulka, czerwone usta, no i zawsze te czarne włosy, jak widać, to od razu można porozmawiać, Uśmiechnąć się, wiedzieć, że szkoła jest przyjazna, a nie jakimś więzieniem dla nas.
Pomimo tego, że chodzi codziennie w butach na wysokim obcasie, jest bardzo niewielką, lecz urokliwą osobą.
I jest ławka dla eboli, która jest ustawiona jakby przodem do wszystkich pozostałych ławek.
Niestety nie mam z nią na co dzień lekcji, ale parę godzin zastępstw dało do myślenia. Są to naprawdę przyjemne i ciekawe zajęcia.
No, bardzo pozytywnie wspominam generalnie te kilka zastępstw. Bardzo fajny klimat lekcji, taki luzacki i tak.
Jedyne, co chciałabym zmienić, to to, żeby mieć z nią lekcję na co dzień.
Pan, który ma krótkie włosy, szatynem jest, okulary nosi.
Ubiera się według mnie bardzo młodzieżowo, czyli na przykład dżinsy, coś takiego, rurki na przykład i bardzo modne koszulki, takie jak na przykład my nosimy.
Miał aparat na zęby, nie wiem, czy teraz ma, bo się tam nie przyglądam za bardzo, ale miał aparat na zęby, ale nieźle go zamaskował, bo przez 3 lata w ogóle się nie spostrzegam, że on go w ogóle miał.
Nie ma dużo kartkówek ani sprawdzianów.
Jest wysoki, chudy, no i no fajnie włosy zaczesuje.
Lekcje z tą panią ma każdy w szkole na pewno.
No, ta pani ma gabinet na samej górze.
Ma piwne oczy.
Ma czarne włosy.
Mieszka w jednorodzinnym domu. Mało wymaga. Ma dziecko.
Nie jest aż tak wymagająca, bardzo dobrze.
Uczy dobrze i przyjemnie. Łatwo jest zrozumieć i nie jest surowa dla nas.
Nie jest taka staroświecka, tylko taka nowoczesna.
Nigdy nie robi sprawdzianów.
Ładnie się ubiera.
Pozwala na dużo rzeczy. Bardzo fajnie prowadzi lekcje, ciekawie. Często puszcza nam jakieś utwory.
Jest jedną z najmłodszych nauczycielek w naszej szkole.
Na pewno nie jeden uczeń się w niej podkochuje, bo jest bardzo ładną kobietą.
Fajnie się ubiera, fajnie się też z nim gra.
Jest bardzo śmieszny, wymyśla nam różne ksywki.
Pan ten bardzo fajnie się dogaduje z nami, jest śmieszny.
Często też bawi się z nami i żartuje.
Często na przerwach, no i czasem naprawdę jest dziwny.
Jest on modnie ubrany, na sportowo zawsze.
Jest szczupły i wysoki.
Ma typową fryzurę, lecz nietypową dla nauczyciela, ponieważ jest on uczesany Jest on ulizany.
Na zajęciach jest bardzo ostry, może czasem doprowadzić do łez.
Bardzo często nosi okulary przeciwsłoneczne, choć czasami nawet nie świeci słońce.
Tak normalnie chodząc po szkole jest fajny. Ubiera się też fajnie.
Ogólnie jest bardzo miłym panem.
Ta osoba zazwyczaj chodzi w dresach. Gdy mamy z nią lekcję, zawsze mówi nam, co nam dobrze wychodzi, każdemu mówi, co robi najlepiej, podkreśla nasze zalety. Jest od nas nieco niższa.
Czasami nosi okulary.
Jest to osoba, która bardzo lubi zdrabniać nasze imiona.
Jest to osoba, która ma kręcone ciemne włosy, krótkie, bardzo wręcz krótkie.
Jak komuś coś nie wychodzi, to też każdemu mówi to z osobna, nad czym jeszcze ma popracować i w kółko wałkuje to samo, żeby wreszcie mu wyszło.
Rozmawia z nami na lekcji, lubi też z nami prywatnie porozmawiać i dogaduje się z nami dobrze. O.
I lubi czytać książki pani, nie?
O, lubi czytać.
Często widuję panią na korytarzu. No, ubiór, powiedziałbym, często dość podobny. Te okulary, długie włosy.
Jest ona bardzo charakterystyczną osobą w naszej szkole. Jej burza, wielka burza czarnych loków, charakterystyczne okulary na nosie.
Nie no, mamy dużo zabawy na tych lekcjach, chociaż no, przedmiot ten, nie powiem, przyda nam się jak najbardziej w życiu, dowodzenia, różne prawa.
Na jej lekcjach często panuje tak zwany chaotyczny nieład, jednak przyswajamy powoli, ale skutecznie wiedzę.
Zadania nie są jakieś strasznie trudne, ale są takie, żeby każdemu odświeżyć pamięć, przypomnieć temat.